And I'm talking to myself at night because I can't forget.
Dość nietypowe moje zagrajmy, <laughs> ponieważ to nie będzie FPP żadne, chociaż może trochę się nawiązuje do tej gry. Lecz to jest Mirror's Edge, jedna z niewielu gier, która ma ten klimat. Naprawdę jest genialna gra. Trochę ona się odnosi do parkura. I dlatego postanowiłem zrobić z niej zagrajmy. Myślę, że wam się spodoba. No i co? Zaczynamy, prawda? Bez żadnych skrupułów. Nowa gra. Będziemy grać na poziomie normalnym. To co? Let's go!
Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalny. Zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki. Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
Czas na trening, Faith. Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłożył. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj. Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
Okej, od razu szybko sobie tutaj dźwięk zmniejszę. Wow.
Nie słyszę. Może jakbyśmy mieli lepszy sygnał.
Okej, zapisz ustawienia.
Może jakbyśmy mieli lepszy sygnał.
Jak widzicie, gra jest kolorowa i bardzo, bardzo jaskrawa. Niektórzy mówią, że jest, jakby to powiedzieć, oczojebna. <laughs> No i dobra. Lewy shift to mamy kucanie, tab, ekran, co mamy robić. No i dobra robota, let's go. Ta. I pierwszy skok. Uah.
Ach. Aha. Za cicho jest, za cicho.
Nie słyszę. Może jakbyśmy mieli lepszy sygnał.
Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
No, trening jak trening. Zaczynamy od podstaw. Jak to każdy sprinter powinien to umieć. A ja tu jeszcze się trochę ogarniam tutaj z ustawieniami ruchu. O. Ha! Nie trafiłem. <laughs> To jest zarąbiste. Wow. Wow. Okej, jak widzicie, coraz trudniej. O, łap się. A, nie udało się. Damn. Dawno już w tą grę nie grałem, więc musicie mi wybaczyć za zalamienie. <clears throat> Dobra. No co jest? Nie. Ja tego nie pojmę. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, pierwszy się zahuśtajmy i... A! Ładnie. O, jak to nie udało się? Ej! <laughs> Nie! Niemożliwe. Naprawdę przepraszam was za to, ale dopiero się oswajam z tą grą. No, ładnie.
Jak na razie możecie nie wiedzieć, o co w tej grze chodzi, ponieważ trening, to później się to wszystko rozwinie i wszystko ogarniecie. Więc teraz nie narzekajcie, że tam nic nie wiecie, o co chodzi, że qar pewnie coś pominął. To wszystko się dowiecie w swoim czasie. Czyli po treningu. <laughs> Dobra, teraz trzeba tutaj, jak w Assassinie w Revelation. Oh. I tego nigdy nie umiałem. Oh! O, udało się. <laughs> Dobra. Dobra, robota. O! Nie trafiłem. <coughs> Wybaczcie za mój trochę głos, bo cholernie mnie gardło boli.
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz go. Gotowa? No to dawaj.
No i tak, mamy tutaj dostępność ataku. Shiftem, tak? A. Spacja i z buta. O. I znów tutaj mamy fajne odpowiedzi.
Dobra, Faith. A teraz poćwiczmy rozbrajanie. Na przykład.
Chodź. O. I tak, możemy sobie postrzelać, ale od razu w tej ta broń nie jest potrzebna.
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Ach. R mam też taką możliwość spowolnienia. Zwłaszcza przy takiej akcji, jak jest czerwony już. A, prawym i ładnie klepniemy kolesia i hop.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie. Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Na razie, Faith.
A więc dobra, no to koniec treningu. I to jest taki koniec małego wstępniaka. Subskrybujcie, komentujcie i oczekujcie kolejnych odcinków. Żegnam was. Siemaneczko. Pa, pa.